Witaj w tej krótkiej, subtelnej medytacji, stworzonej po to, by pomóc wrócić Ci do siebie. Kiedy czasem czujesz, że tracisz wiarę, może czujesz się bezsilna lub przytłoczona. Pozwól, by te słowa dotarły głęboko. Tam, gdzie Twoja siła i sprawczość wciąż istnieją. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy, jeżeli to jest możliwe. I pozwól sobie na kilka spokojnych oddechów. Wdech przez nos i powolny wydech przez usta. Jeszcze raz. Wdech przez nos i powolny wydech przez usta. Poczuj, jak Twój wdech i wydech rozluźniają całe Twoje ciało, od czubka głowy aż po palce u stóp i rąk. Wyobraź sobie, że Twoje ciało rozluźnia się z każdym wydechem i wszystko, co teraz czujesz, jest w porządku. Nie musisz nic zmieniać. To jest Twój czas tylko dla Ciebie. Czas, w którym możesz wrócić do siebie z czułością, bez presji. Oddychaj i z każdym wydechem rozluźniaj swoje ciało. Twoje ciało wie dokładnie, jak się wyciszyć. Twoje serce wie, jak cię prowadzić. A twoja podświadomość słucha i przyjmuje to, co dla ciebie jest najważniejsze. Powtarzaj cicho lub w myślach. Zgadzam się czuć to, co czuję.
To w porządku mieć trudne chwile. Moja wartość nie zależy od tego, co robię, ani jak się dziś czuję. Zaobserwuj swoje ciało i odczucia. Oddychaj delikatnie i powtarzaj. Jestem wystarczająca tu i teraz. Moja moc jest we mnie, nawet jeśli chwilowo jej nie czuję. Pozwalam sobie wrócić do zaufania sobie. Każdego dnia mogę wybrać nowy kierunek. Pozwalam sobie, by czuć się dobrze we własnym ciele i życiu. Już mogę. Zwróć uwagę na swoje odczucia płynące z ciała. Zauważ, co się w tobie dzieje. A teraz powtarzaj cicho lub w myślach. Mam w sobie więcej światła, niż potrafię teraz dostrzec. Mam w sobie wewnętrzną siłę. Każdy oddech przybliża mnie do wewnętrznej równowagi. Moja sprawczość rośnie, gdy wybieram siebie.
Akceptuję tym, kim jestem. Pozwól tym słowom osadzić się głęboko, tak jak roślina zapuszcza swoje korzenie. Nie musisz wiedzieć jak. Twoja podświadomość już działa, już rejestruje. Pamiętaj, że twoje światło, które nosisz w sobie, jest zawsze. Być może, że czasami czułaś się, że jest ono przyćmione, ale ono tam zawsze jest. Oddychaj. Poczuj, co w tobie się dzieje. Zauważ, jak, jak się czujesz. Przyjmij każdą emocję z otwartością, z ciekawością. Każdy oddech uwolni Twoje emocje. Zrób kolejny, spokojny oddech i delikatnie wróć do siebie, tu i teraz. Wróć do miejsca, w którym jesteś. Możesz delikatnie poruszać palcami. Możesz poruszać głową, otworzyć oczy. Jesteś bezpieczna. Jesteś potrzebna. Jesteś w drodze i to wystarczy. Dziękuję, że pozwoliłaś sobie być dla siebie.
Zawsze możesz tu wrócić, kiedy tylko potrzebujesz. Dziękuję Ci za dzisiejszą praktykę. Pozdrawiam. Gosia Wojciulewicz.